Proszę pani, w trakcie wykonywania swoich obowiązków zawodowych na drodze dokonała pani bardzo odważnego obywatelskiego zatrzymania. Zobaczyła pani na drodze samochód, który okazał się samochodem kradzionym.
Tak, w drodze, kiedy z pracownikiem jechałam do dru- na drugi punkt, okazało się, że pracownik zobaczył samochód swój i po pierwsze nie wierzył, po drugie dowierzał, że w ogóle to jego samochód jedzie. Więc reakcja była natychmiastowa. Stwierdziliśmy, że zawracamy. Ja podjęłam decyzję, że zawracamy i jedziemy do momentu, aż ten samochód się zatrzyma. Wyjechaliśmy na główną ulicę Wałbrzycha pierwszego maja, gdzie widzieliśmy, że ten samochód jedzie w stronę galerii, więc no, intensywnie ruszyłam. Samochód dogoniłam w momencie y, tak naprawdę na wysokości Kasztanowej zusu. E, Wtedy do pracownika mówię, żeby na pewno się upewnił, czy to jego pojazd, żebyśmy nie, za, nie za, zatrzymali kogoś innego. Więc on potwierdził, tak, w pościgu, tak, tak, w pościgu e, stwierdził, że to jest jego samochód.
W pościgu, dodajmy, w pościgu.
No i decyzja padła, że jedziemy do momentu, kiedy zatrzyma się ten samochód i, i będziemy mogli zatrzymać go. Więc jechaliśmy cały Wałbrzych, całe Śródmieście w stronę ulicy Słowackiego. W momencie, kiedy zobaczyłam, że ten samochód staje na czerwonym świetle, wyprzedziłam, zajechałam drogę. Wyskoczyliśmy z samochodu obydwoje. No ja dobiegłam do kierowcy, wyciągłam kluczyki ze stacyjki. No i doszło do szarpaniny. Ten e, złodziej e, no stawiał się i, i chciał zabrać jeszcze coś z tyłu z tego samochodu. No nie umożliwiłam zabrania tego. No i co się okazało?
Co to za odwaga?
W tamtym momencie nie spodziewałam się, co, nie myślałam, co robię. E, myślałam tylko, żeby uratować ten samochód, żeby pracownik mógł go odzyskać. E, I dopiero sobie zdałam sprawę po wszystkim, jakie niebezpieczeństwo mogło nam grozić, przede wszystkim mi. Ten złodziej mógł mieć nóż przy sobie, mogło to się inaczej skończyć, ale na szczęście udało się schwytać osobę, która towarzyszyła złodziejowi, bo była to jego partnerka, na ten moment wiemy tyle. Została ona po prostu doprowadzona, no, ona zaczęła uciekać. Ja zaczęłam tak drzeć i krzyczeć na cały plac Grunwaldzki, więc ludzie wszyscy dookoła słyszeli.
E, I w momencie, kiedy usłyszeli mój krzyk i prośbę, żeby dogonić tą kobietę, to tak przechodni, który przechodził, młody chłopak, dogonił, złapał, przyprowadził ją. No i czekaliśmy obydwoje z pracownikiem do momentu przyjazdu policji.
A co z samym sprawcą?
No sam sprawca uciekł. W momencie, kiedy ja doleciałam i otworzyłam drzwi i wyrwałam kluczyki ze stacyjki, no w pierwszym momencie się po prostu stawiał, no chciał mnie nawet uderzyć, ale się wystraszył, że jednak my stanowczo tutaj zareagowaliśmy, no i po prostu uciekł.
Kiedy panu zginął ten samochód?
To był w poniedziałek, teraz ten poniedziałek. To tak, to pani Żanetka mówiła. No jechaliśmy w stronę Białego Kamienia i to tak wspomniała pani, że akurat w tym momencie zauważyłem swoje auto, poznałem po rejestracjach, po wyglądzie auta, to wiadomo, że... No. No i tak tu pani mówi.
Ale kiedy zginął samochód?
Zginął prawdopodobnie z niedzieli na poniedziałek, bo tam y, y, polic, z, polic, z policją pojechałem na równoległą i tam starsza pani wyrzucała śmieci, się pytała policja, czy to auto jeszcze stało, że w, w nocy jeszcze jak wychodziła do okna, to mówi, że auto jeszcze stało, a na rano już tego auta nie było.
Czy ma pan pewne podejrzenie, jak, podejrzenia, jak doszło do kradzieży tego samochodu?
Raczej to było tak, to się stało trzydziestego października, jak miałem y, obsługę w, w Szczawnie Zdroju, w Białym na Kościele jest ulica y, Kościuszki, jeśli się nie mylę. Weszłem z kolegą, bo robiliśmy obsługę y, pogrzebową, żeby wziąć urnę i zrobić ceremonię pogrzebową, bo trzeba zawieźć było urnę na Szczawna Zdroju na cmentarz. I w tym momencie zorientowałem się, że nie mam dokumentów. Podeszłem do y, księdza, bo zobaczyłem, że jest monitoring na kościele. Ksiądz, y, poprosiłem księdza, ksiądz poszedł na plebanię, poprosił proboszcza i okazało się, że złodziej został nagrany. Zadzwoniłem w tym momencie na policję, przyjechał patrol, spisał moje dane i później miała przyjechać policja kryminalna, wziąć nagranie z monitoringu od proboszcza. I później czekałem na telefon, jakie dalsze czynności będą.
Ja dopowiem, że ten samochód stał dwa tygodnie od, od momentu kradzieży dokumentów z kluczykami. Ten samochód stał dwa tygodnie na parkingu, więc kradzież tego samochodu nastąpiła po dwóch tygodniach. I co się okazało, że w momencie, kiedy ja te kluczyki wyrwałam, to były oryginalne kluczyki, które zginęły dwa tygodnie wcześniej.
Czyli złodziej przygotowywał się po prostu do tego.
Tak musiało być.
Bo
I tylko czekał na dogodny moment.
tak, czekam na godny moment, bo tak tu
Tak naprawdę to był taki fart, że my akurat w tym momencie jechaliśmy i w tym momencie zauważyliśmy ten samochód, bo mogło być zupełnie inaczej. Ten samochód w ogóle nie mógł wrócić do, do pana Mariusza i, i mógł nie zostać nie do odzyskania.
chciałbym bardzo podziękować swojej szefowej za odwagę.
Bardzo mi miło.
Bardzo mi miło i każdemu pracownikowi takiej szefowej gratuluję i żeby miał. Jeszcze jedno, chciałbym tak samo podziękować temu panu, który złapał tą kobietę, która uciekła. Bardzo dziękuję ślicznie.